Kawa luwak to bardzo nietypowy rodzaj kawy, który powstaje w wyniku nietypowego procesu fermentacji ziaren kawowca przez zwierzę zwane luwakiem, zamieszkujące m.in. wyspę Bali. W miejscach, gdzie produkowana jest kawa luwak, zakłada się specjalne farmy, w których przetrzymywane są te zwierzęta. Luwaki odżywiają się owocami kawowca. Zwierzęta te jedzą owoce kawy, a w ich przewodzie pokarmowym zachodzi proces fermentacji, który wpływa na skład chemiczny ziaren kawy. Enzymy obecne w żołądku luwaka rozbijają proteiny, które wpływają na goryczkę kawy. Jednocześnie fermentacja dodaje ziarnom unikalnego smaku i aromatu. Po strawieniu owoców luwaki wydalają ziarna kawy wraz z odchodami. Zebrane ziarna poddaje się oczyszczeniu z pozostałości odchodów, następnie są prażone, aby uzyskać odpowiednią jakość kawy. Po prażeniu ziarna są mielone i używane do parzenia kawy w tradycyjny balijski sposób. Kawa luwak uważana jest za jedną z najdroższych kaw na świecie.